Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Wtorek, 25 marca 2025 rok, 11:25 czasu angielskiego. Dzisiaj pan Piotr Tymochowicz wrzucił nagranie, już przesłuchałam. Uwaga na szantażystów, podziękowania dla społeczności NQLogos. Uwaga na szantażystów. Także chciałabym wam tutaj, z tego akurat nie, bo tak, tutaj też nie będę nic puszczała. Skandalista Piotr zrobił też dzisiaj nagranie. Q-Logos, Piotr Tymochowicz odpowiada, czy kanał Zero się podniesie. Taki tytuł. I ja napisałam też po przesłuchaniu tutaj, nie też, bo tutaj nic nie pisałam. Także, ale też nic nie będę puszczała stąd, ale po tym, po przesłuchaniu tego nagrania, nie 11 minut temu, dobra, odświeżę, odśwież, no i bo tutaj nie ma automatycznie, godzinę temu napisałam komentarz. Hejka Piotr, na mnie Tymochowicz też już zbiera materiały dowodowe, czyli jak się chce ruszyć Tymochowicza, to trzeba być krystalicznie czystym, aby móc coś powiedzieć przeciwko niemu. I na mnie już coś wyłapał, czyli mam się bać, bo nie jestem krystalicznie czysta. Mrugnięcie oczka. Czyli Tymochowicz ma na wszystkich haki, czyli Tymochowicz ma na wszystkich haki, nie tylko na polityków. Mrugnięcie oczka, pozdrawiam. Na wszystkich zbiera haki, wszystkich, którzy mówią coś o Piotrze Tymochowiczu, no to zbiera haki. No, wyciąga gdzieś tam z internetu. Dobra, wcześniej jak robiłam nagranie, to mówiłam, że dobra, nie będę puszczała nic, co mówi na mnie. Tutaj właściwie pod koniec już, godzina 13 minut i 36 sekund. Chciałabym, żebyście posłuchali. Słuchamy.
Także
Ops, nie wiem, czy to będzie zbierało. Zaraz, tak, teraz tutaj muszę cofnąć.
to mam wrażenie, że się pogrążam w jakieś odmęty, kurwa, nie wiem czego nawet. Także to szkoda. 11. pytanie, kim są hejterzy w Q-Logos? Ja tego nie przygotowałem, ale ja mam takie wypowiedzi.
Kilku osób, z których jedna mówi, że się leczyła wiele lat psychiatrycznie, inna wprost mówi, że ma żółte papiery, pani jakaś Lipka, która mówi wprost, że ma nadzieję, że się spotka z tolerancją, ale jest chora psychicznie i że ma żółte papiery i że za nic nie będzie odpowiadać. No to wystarczy, jeśli chodzi o prezentację, myślę. To w razie czego mogę puścić taki fragment kiedyś, nie chcę tego robić teraz, gdzie ci ludzie po prostu sami się
Dobra, tyle. A, dobra, niech dokończy.
przedstawiają. Także to chyba szkoda, gdzie ci ludzie po prostu sami się przedstawiają. Także to chyba szkoda na to czasu.
To było 17 marca i chciałam wam tutaj puścić fragment z kolejnego nagrania. Jest normalnie od 3 minuty 37 sekund. Jeśli nie ma bezpośrednio haka, czyli tak jak napisałam, nie tutaj, tutaj jak napisałam, no, że na wszystkich ma haki, czyli załóżmy, jeśli nie ma na... Aj, muszę tutaj... Jeśli nie ma tutaj na... Dobra, tutaj będzie. Jeśli, załóżmy, no brzydką minę zrobił, dobra, o tak. Jeśli nie ma, bo to było nagranie z kanału Zero, jeśli nie ma bezpośrednio haka na tego dziennikarza, to chciałabym, żebyście usłyszeli, na kogo ma haki. W powiązaniu z kanałem Zero, bo to jest na kanale Zero, 1 053, 1 053, coś, 530 tysięcy ponad. Także ja nie subskrybuję tego kanału, za bardzo tam nic nie słucham. Ostatnio słuchałam właśnie Mazurka i Stanowskiego. Ich słuchałam i właśnie chciałam, żebyście tutaj posłuchali. Jeśli nie ma haka na tego dziennikarza, no to będzie miał na kogoś innego z kanału Zero. Słuchamy.
Z ostatnich rzeczy, jeśli mówimy o kanale Zero, to ja kilkakrotnie wystąpiłem u Jana Pińskiego, no, w takim aspekcie omawiania osoby Krzysztofa Stanowskiego. Niezależnie Jan Piński też ujawnił źródła finansowania kanału Zero. Pisowskie źródła finansowania. Dziesiątki milionów dolarów czy złotych pochodzące od spółek Skarbu Państwa. Więc wiadomo, kto ten kanał finansuje.
Także <laughs> nie ma nic do tego. Znaczy nie chce mi się puszczać, ale mówił, że ileś razy mówił, że do tego dziennikarza nic nie ma. Zaraz 2 dni temu, kiedy to było, 22 marca. No, godzinowo tutaj, że 2 dni temu, czyli normalnie to 3 dni temu. Także chciałabym wam ułatwić tutaj to, co powiedział Piotr Tymochowicz, że może kiedyś coś tam pokaże na mnie, że ja coś tam nie odpowiadam. Więc chciałabym wam ułatwić. Kliknęłam w Google Ewa Lipka wykop i tak, pierwsze co wyszło, Ewa Lipka, i to jest to. I patrzę, 14 marca 2025, czyli znowu się wzięli za mnie na wykopie i puścili, no takie po prostu obrzydlistwo zrobili. Jak byłam, dołączyłam i mówiłam przeciwko temu całemu uniwersum szkolnej 17, gdzie teraz jest gigantyczny problem. Próbowałam zastopować wtedy uniwersum szkolnej 17, coś tam mi się udało. Wtedy była też kampania pana Krzysztofa Kononowicza na prezydenta Polski 2020. Po moich interwencjach urzędowych, gdzie publikowałam nagrania, po moich interwencjach musieli wszystko pozamykać odnośnie kampanii wyborczej dla pana Krzysztofa Kononowicza. Nie wiem, czy bezpośrednio ja się do tego przyczyniłam, czy jeszcze inni ludzie interweniowali w tej sprawie, ale w każdym razie wtedy pozamykali całą kampanię wyborczą. A to było to nagranie 28 grudnia 2018 rok, także wykop działa, czyli znowu komuś zagroziłam, to znaczy zagroziłam, czyli no chyba no jest to już moja działalność jakaś, że jestem realnym zagrożeniem, nie że zagrożeniem, że ja komuś grożę, nie wiem, tak jak, że zbieram jakąś siatkę, mafię, tylko ja działam, że tak powiem, urzędowo. To już się komuś coś przypomniało o mnie. I teraz tak, żeby ułatwić wam zadanie, to chcę pokazać wam, jak to jest. Na wykopie, aha, jeszcze tutaj wykop. Kim jest Ewa Lipka? I to jako drugie tutaj pokazuję uniwersum wtedy wzięło, wykopało. To jest wykopane 27 listopada 2018 rok i coś takiego. Zrobili screena z mojego Facebooka i to opublikowali na wykopie. Także jest to, linki dam, tutaj jest troszeczkę wyżej, ja sobie zleciałam w dół, także zleciałam sobie w dół i jest to. I już Wam pokazuję, jak to wygląda u mnie na Facebooku. Pobawiłam się, poszukałam. Tak jest. Oświadczenie. Ja jako osoba chora psychicznie nie biorę odpowiedzialności za dziwne transakcje mojego męża oraz jego kolegi. Ten kolega może był i kiedyś też i moim kolegą, ale w chwili finansowych oszustw każdy kolega przestaje być moim kolegą, a mąż przestaje być moim mężem. A to konto bankowe podobno jest moim wspólnym kontem z chyba jeszcze moim mężem w tak zwanym prawie. Tak, czyli w którymś nagraniu powiedziałam 23 tysiące, ale nie, tutaj widzę, zapomniałam, 28 tysięcy wpływu było. Też 5 tysięcy wpływu. Wybór 38 tysięcy i to opublikowane 6 października 2018 roku. Ja myślałam, że to 2014, 15, 16, a to jednak 2018. To jest wyciąg z mojego konta bankowego, które mi przychodziło na stary mój adres maila ewalipka@o2.pl, który został później skradziony. Ten mail w 2020 roku. Dokładnie 1 maja 2020 roku został mi skradziony tamten mail. Także i jeszcze 2018, aha, to już powiedziałam, sprostowałam, że nie 2014, 15 czy 16, tylko 2018. Od 2016 roku nie byłam z moim mężem, a te takie mi przychodziły właśnie na mój adres maila. I ja sobie chciałam sprawdzić, jak to jest na tych bankowych, bo mi przychodziło na maila i byłam po prostu w szoku, w ciężkim szoku byłam. Później w 2020 roku, w styczniu, co byłam między innymi u pana Krzysztofa Kononowicza, To wtedy, jak byłam z córcią w styczniu 2020 i wtedy jak wylatywałyśmy z Polski, to okazuje się, że dokładnie tego samego dnia, chyba to było 16 stycznia, chyba ponieważ już tych dat jest za dużo, ale no, tak sobie jak już tak przygotowałam się, to tak kojarzę, że to chyba był 16 stycznia, ale tu też nie powiem dokładnie. Chyba 9 stycznia wtedy 2020 przyleciałyśmy do Polski i 16 chyba stycznia wylatywałyśmy razem. To córcia na lotnisku, ja nie pamiętam, która to była godzina, ale to nie była poranna godzina, tylko to była godzina gdzieś już później. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ tego samego dnia, co wylatywałyśmy, to jakaś grupa, nie wiem jaka, policyjna, czy co to było, czy to było ABW, czy to było CBA, czy co to było, nie wiem, ale jakaś grupa z giwerami wparowała do wszystkich domów o 6 rano. Do mnie nie wparowała, czyli ja jestem niewinna. Czyli jeżeli ja byłam u mojej siostry, nocowałam z córcią, <coughs> to do mnie nie wparowali. Gdybym była winna, to by wparowali też i do mojej siostry, bo wiedzieli, no, jeżeli jest sprawa prowadzona, no to by wparowali. Nie wparowali do mnie. Także i do córci też nie, ponieważ córcia też tam trochę z tym kolegą współpracowała, ale córcia wtedy miała działalność, jak to się mówi, działalność samozatrudniona była. Także nie podlegała pod tego kolegę, a mój mąż był zatrudniony. Mój mąż wtedy nie był w Polsce, tylko później się stawił, bo został poinformowany, że też podlega pod takie, no też dostał zarzuty. Później jak mi ukradli maila, przepraszam, że mówię chaotycznie, później jak mi ukradli maila, to z mojej, ponieważ miałam podpiętego innego maila pod tamto moje konto, to wysłali mi dokumenty z maila mojego męża, czyli mojemu mężowi też ukradli maila, ponieważ ja miałam maila też na swoim mailu, maila mojego męża. Ukradli i ktoś przesłał Z adresu mojego maila dokumenty odnośnie tej sprawy i w tamtych dokumentach, chyba w tamtych dokumentach było napisane, że ta sprawa jest właśnie od 2018 roku, a w 2020 roku było to ściganie. Także to, a pod koniec teraz 2024 mój mąż musiał się stawiać na rozprawy sądowe. I jeszcze nie jest to zakończone, nadal jeszcze gdzieś coś tam jest robione. Aha, nie powiedziałam jeszcze o koledze. Wtedy kolega, jak został aresztowany, to siedział w areszcie 10 miesięcy. Także, no, przepraszam, niestety, ale to ja udupiłam kolegę i mojego męża. Mój mąż się ze mnie naśmiewał, ty i księgowa, chora psychicznie, mój mąż się śmiał. Na poprzednim kanale miałam opublikowane nagranie jak z 2016 roku, jak mąż się ze mnie naśmiewa, że ty i księgowa, chora psychicznie, także udupiłam. Także tak, jestem realnym zagrożeniem, ale od strony prawnej. Panie Piotrze Tymochowicz, jestem zagrożeniem od strony prawnej, ponieważ tam, gdzie w grę wchodzą pieniądze, panie Piotrze Tymochowicz, to nie może tak być, że ktoś kogoś zastrasza, że później boi się z czegoś wyjść, czy jakoś tak. Także odnośnie uwaga na szantażystów. No, uwaga na szantażystów. Tutaj pan Piotr Tymochowicz też no, raczej delikatnie zaczął szantażować, czyli Ewka Lipka, weź mną się nie zajmuj, bo opublikuję na ciebie i za ciebie się wezmą, czyli za mnie. Także pokazuję wam jasno i przejrzyście, jak to wszystko funkcjonowało. Byłam zagrożeniem dla Uniwersum Szkolnej 17. Właściwie powinnam tutaj pokazać ten problem, ale nie chcę. Także jeśli załóżmy pan, bo to jest i na kanale Zbigniewa Stonogi jest ten problem, i jeszcze na jakimś innym kanale, że się wzięli, że pan Krzysztof Kononowicz w niewiarygodnych warunkach zmarł. Także No, aha, tam ktoś mi pisał, że no, że ja robię te nagrania, żeby mieć zasięgi, może tutaj jeszcze, że ja zarabiam. Nie, ja na moim kanale nie zarabiam, na Facebooku nie zarabiam, nigdzie w internecie nie zarabiam. Jeżeli już, to jeszcze gdzieś tam coś z mojej ręciny, komuś tam coś wpłacę. Także panie Piotrze Tymochowicz, przestań się bawić w takie, że masz haki, a później się dziwisz, że PiS, PO, nie, załóżmy, możesz się dziwić, może tak, możesz się dziwić i inni ludzie mogą się dziwić, że załóżmy PiS nie rozliczył wcześniej PO, bo najpierw gdzieś tam może PO, później PiS, później teraz znowu PO i że nawzajem się nie rozliczają. Tak, bo każdy ma haki na siebie i się nie rozliczają. Także panie Piotrze Tymochowicz, ja nikogo nie okradłam, od nikogo nie wyłudzałam pieniędzy, także owszem, gdzieś kiedyś dostałam jakieś pieniądze, ale to ktoś z własnej nieprzymuszonej woli mi dał, także jako nastolatka to była bieda, to nawet z Ameryki, z USA nam przysyłali jakieś pieniądze. Jak tato zmarł, to właściwie mogłyśmy, bo zostałyśmy same kobiety w domu, to mogłyśmy dalej ciągnąć od tych ludzi z Ameryki, niestety, ale z mamą postanowiłyśmy napisać list, że dziękujemy za olbrzymią pomoc. Ja nie pamiętam, co w tej treści było już dokładnie, ale że dziękujemy za pomoc, że już teraz dajemy sobie radę. Także nie jestem wyłudzaczem, nie jestem naciągaczem, raczej moje życie świadczy o uczciwości. Także panie Piotrze Tymochowicz, bardzo proszę, bez takich szantażów. Wyciągaj sobie na mnie, wyciągaj. Może znajdziesz i jakieś porno w internecie z udziałem moim. Wyciągaj, ale wiesz co, to będzie o tobie bardzo źle świadczyć. Jeśli coś takiego wyciągniesz i będziesz, załóżmy gdzieś tam, nie wiem, jeśli nie na publicznych zoomach, to na prywatnych zoomach, jeśli będziesz coś takiego wyciągał. No to jest po prostu świństwo. Także ja tutaj sama wam pokazałam, co, jak, gdzie, kiedy, dlaczego. Ogień. Myślę, że tyle nagrania wystarczy. Chyba powiedziałam wszystko, co miałam powiedzieć. Jeśli coś zapomniałam, to przepraszam. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.